Polski Krab a rosyjska Msta-S. Porównanie i różnice. Czyli dwie armatochaubice samobieżne. Polski Krab, który trafił do służby w dwa tysiące siedemnastym roku. Oczywiście więcej na temat Kraba w materiale o nim. Oraz dwa S dziewiętnaście Msta-S, która została zaprojektowana w Z S R R, a produkowana jest od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, chociaż oczywiście przez te lata była poddawana modernizacjom i wchodziły kolejne wersje, które jednak powstały w niewielkiej liczbie. Msta-S oczywiście zastępowała i nadal zastępuje takie systemy jak dwa S trzy Akacja i dwa S pięć Hiacynt. Trzeba pamiętać, że ta Msta-S nigdy nie zastąpiła całkowicie tych pozostałych systemów. Zacznijmy może od kalibru armaty, a ta w Krabie ma sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, czyli taki normalny, standardowy natowski kaliber, ale oczywiście stosowany również w innych państwach. Przekłada się to na bardzo dobrą dostępność, jeśli chodzi na przykład o amunicję. Natomiast Msta-S to już działo sto pięćdziesiąt dwa milimetrowe i oczywiście jest to działo, które jest użytkowane raczej w tych państwach, które użytkują sprzęt postsowiecki czy też pochodzący z Rosji. Nie powiedziałem o wielkości, a długość kraba to dwanaście metrów dziesięć centymetrów, długość Msty to jedenaście metrów dziewięćdziesiąt centymetrów. Szerokość kraba to trzy metry sześćdziesiąt cztery centymetry, Msty trzy metry trzydzieści osiem centymetrów. Wysokość trzy metry w krabie, w rosyjskiej armatochaubicy dwa metry dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów. Więc ta wielkość jest raczej zbliżona, chociaż różnice pojawiają się, kiedy spojrzymy na masę. Ponieważ krab waży około czterdziestu ośmiu ton, Msta-S około czterdziestu dwóch ton. Do napędu zastosowano w krabie jednostkę M T U M T osiemset osiemdziesiąt jeden K A pięćset o mocy tysiąca koni mechanicznych, a przekładnia to automatyczny Allison X jedenaście zero zero pięć A trzy, cztery przełożenia do przodu, dwa przełożenia do tyłu. Natomiast jeśli chodzi o Msty, początkowo stosowano silnik W czterdzieści sześć sześć o mocy siedmiuset osiemdziesięciu koni, później pojawiła się jednostka W osiemdziesiąt cztery A o mocy ośmiuset czterdziestu koni mechanicznych. Ponieważ należy zaznaczyć, że Msta-S jest osadzona na kadłubie będącym takim połączeniem kadłuba T siedemdziesiąt dwa z T osiemdziesiąt z szeregiem zmian i wieloma problemami. Tak to ujmijmy, dlatego te silniki są, można powiedzieć, właśnie od tych czołgów. Sk-, skrzynia biegów w Mście S ma siedem przełożeń do przodu, jeden, jedno przełożenie do tyłu. Prędkość maksymalna w obu przypadkach to około sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Jeśli chodzi o zasięg, tutaj źródła różnie podają, od czterystu do pięciuset kilometrów w przypadku obu pojazdów i oczywiście i prędkość, i zasięg dotyczy poruszania się po drodze utwardzonej. Jeśli chodzi o mobilność, to jednak Krab pomimo większej masy ma większą, lepszą przekładnię, no i charakteryzuje się dzięki temu lepszą mobilnością. Oczywiście w Krabie mamy A P U, czyli spalinowy agregator prądotwórczy, żeby na postoju ten główny silnik nie musiał pracować, a żeby wszystkie systemy, które muszą być niejako użytkowane, używane, żeby mogły być odpalone. Natomiast w Mście jest turbina spalinowa, spełniająca to samo zadanie, tylko spalająca troszkę więcej paliwa. Jeśli chodzi o załogę, to w przypadku obu armatohaubic są to załogi pięcioosobowe. I może przejdźmy do sedna, czyli do działa. Tak jak powiedziałem, w Krabie jest sto pięćdziesiąt pięć milimetrowe działo o długości lufy pięćdziesięciu dwóch kalibrów. Wiemy, że to oznacza pięćdziesiąt dwa pomnożone przez kaliber armaty działa, pięćdziesiąt dwa pomnożone przez sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. Ładowanie jest półautomatyczne, mamy tutaj dosyłacz, nie ma automatu ładującego. Natomiast Msta-S posiada sto pięćdziesięciodwumilimetrową armatę o długości czterdziestu siedmiu kalibrów, chociaż w wersji M dwa możliwe jest zamontowanie działa o długości sześćdziesięciu kalibrów. No ale tak jak powiedziałem, M dwa to jest raczej bardzo rzadki widok. Do tego oczywiście w Krabach jest W K M B dwanaście siedem milimetra, a Msta-S ma N S W też dwanaście siedem milimetra, czyli w obu pojazdach, w obu tych armatochaubicach samobieżnych jako dodatek mamy wielkokalibrowy karabin dwanaście siedem milimetra. Jeśli chodzi o zapas ładunków i pocisków, w przypadku Msty jest około ich pięćdziesięciu, w Krabie jest około czterdziestu. Szybkostrzelność Kraba i Msty to około sześciu do ośmiu strzałów, chociaż tutaj tak katalogowo Krab to sześć strzałów, a Msta-S siedem osiem strzałów. Realnie Krab troszkę ponad sześć strzałów, a Msta-S sześć siedem strzałów, więc jest to na podobnym, zbliżonym poziomie. Oczywiście Msta w wersji M dwa ma mieć możliwość oddawania nawet dziesięciu strzałów na minutę, ale nie widziałem jeszcze materiałów, które by to potwierdzały, udow-, udowadniały, że taka możliwość jest. Co ciekawe, Msta-S ma możliwość ładowania działa z zewnątrz pojazdu. Jest mechanizm podawania pocisków spoza przedziału bojowego. Więc tutaj można powiedzieć, że Msta-S nadal jest przystosowana do prowadzenia ognia takiego stacjonarnego. Takiego pomysłu w Krabach nawet nie brano pod uwagę. Armatohaubica samobieżna ma być mobilna, ma się szybko przemieszczać. I to jest właśnie jej jedna, i to jest właśnie jej jedna z najważniejszych cech. Szybka zmiana pozycji i wyjście spod tego zagrożenia, jakim jest ogień kontrbateryjny.
Donośność, jeśli chodzi o kraba, to przy zastosowaniu zwykłych pocisków jest to minimum trzydzieści kilometrów. Z gazogeneratorem, z pociskiem z, gaza, z gazogeneratorem jest to ponad czterdzieści kilometrów. Msta-S, zwykłe pociski dwadzieścia cztery kilometry, z gazogeneratorem trzydzieści kilometrów, chociaż tutaj kraby, które używały Excaliburów, były w stanie przestrzelić, przestrzelić, strzelić na odległość większą niż pięćdziesiąt kilometrów. Jeśli chodzi o Msty S, jednak te kilka, a nawet kilkanaście kilometrów, ten zasięg, ta donośność jest na niższym poziomie. Nawet z wykorzystaniem tych gazogeneratorów lepsze działo, dłuższa lufa, większe możliwości, to daje dużą różnicę. Oczywiście, jeśli chodzi o amunicję, to w krabie jest ona po prostu lepsza. Wynika to z tego, że NATO jednak stosuje lepsze rozwiązania, te sto pięćdziesiąt pięć potrafią być o wiele nowocześniejsze i lepsze. Ale, co bardzo ważne, krab jest tego typu sprzętem, który radzi sobie z pełnym miksem, co się do niego włoży, to on wystrzeli. Inne armatochaubice, pancery haubice dwa tysiące, M sto dziewięć, wszystkie te inne stosowane armatochaubice u naszego wschodniego sąsiada potrzebują odpowiedniej amunicji, żeby i zasięg był odpowiedni, żeby to wszystko działało. W przypadku kraba został on tak skonstruowany, że co włożymy, to tym wystrzelimy i będzie to w miarę bezpiecznie. No chyba że oddamy tak gigantyczną ilość strzałów, że to już po prostu mechanicznie nie jest w stanie działać. Jeśli chodzi o wytrzymałość lufy, to Msta-S ma około dwóch tysięcy strzałów. Krab teoretycznie trzy i pół do czterech tysięcy strzałów. Praktycznie te lufy wytrzymywały, nadal wytrzymują ponad sześć tysięcy strzałów. Coś naprawdę robiące bardzo duże wrażenie. Jeśli chodzi o kąt podnosze-, jeśli chodzi o kąt podnoszenia lufy, w krabie to jest od minus trzech i pół stopnia do plus, do plus siedemdziesięciu stopni, w mście od minus czterech stopni do plus sześćdziesięciu ośmiu stopni. Opancerzenie w obu przypadkach ma chronić przed amunicją czternaście i pół milimetra i przed odłamkami. No i i krab, i msta mają problemy, jeśli chodzi o ochronę stropu wieży. On jest zbyt słaby, na przykład Panzerhaubica dwa tysiące ma tutaj to rozwiązane w lepszy sposób. No ale myślę, że kraby już, y, można powiedzieć, te, które zaczynają wychodzić z fabryk, ten problem mają już rozwiązany. I jeśli chodzi o opancerzenie, to oczywiście troszkę lepsze jest na krabie.
Jednak ten poziom ochrony, jaki gwarantuje Krab w swojej załodze, jest na wyższym poziomie i, co bardzo ważne, te systemy na przykład gaśnicze stosowane w krabach o wiele lepiej i skuteczniej działają. Więc jak na razie jest dosyć podobnie. Jednak prawdziwe różnice nie są w samych konstrukcjach, tylko w elektronice i w podejściu, które jednak wpływało również na konstrukcję. Krab powstał według doktryny natowskiej, czyli ma być automatyczny system przekazywania informacji i nastawów, więc krab się zatrzymuje, po trzydziestu sekundach może rozpocząć prowadzenie ognia, a od oddania ostatniego strzału może w trzydzieści sekund ruszyć. A ponieważ szybka seria trzech strzałów w krabie to dziesięć sekund, więc w, więc w siedemdziesiąt sekund jadący krab może się zatrzymać, oddać trzy precyzyjne strzały i ruszyć. Zmienić stanowisko i powtórzyć tą czynność. A dzięki temu, że ma bardzo rozwinięty, zautomatyzowany system dowodzenia i kierowania ogniem Z Z K O Topaz, to robi to w sposób szybki i celny. Ten system cały czas komunikuje się, zbiera w sposób automatyczny informacje, dane z rozpoznania, z bezpilotowców, dowództwa i w czasie rzeczywistym dzięki nawigacji krab wie, gdzie się obecnie znajduje i oblicza sobie nastawy, całą balistykę, żeby po zatrzymaniu się w dowolnym miejscu móc oddać strzał. I to jest gigantyczna przewaga nad Mstą S, w której oczywiście też były cały czas i nadal są próby niejako zrobienia tego samego, czyli żeby ten pojazd był równie skuteczny, celny, no ale na razie się to nie udaje. Na razie nasz Topaz naprawdę rządzi. I to takie podejście zastosowane w Krabie oczywiście oznacza, że on jest bardzo odporny na ogień przeciwnika. Już lata temu Rosjanie szacowali, że na przykład msta-S ma mieć pięciokrotnie niższą przeżywalność niż niemiecka Panzerhaubitze dwa tysiące. Okazało się, że jest jeszcze gorzej, jeśli chodzi o tą przeżywalność. Wynika to właśnie między innymi z tego, że te msty nie są w stanie tak skutecznie zabezpieczać się przed tym zagrożeniem ze strony ognia kontrbateryjnego. Jeśli chodzi o narażenie się na przykład na amunicję krążącą, na amunicję krążącą, w obu przypadkach jest to na podobnym poziomie i tutaj oczywiście no, kwestią miesięcy, a raczej woli zamawiających jest to, żeby na przykład wyposażyć kraba w zagłuszarki, żeby wzmocnić ten strop i wiele innych rozwiązań, które mogą pomóc krabowi. A jak widzimy, te Wieszaki na pranie już są nad krabami stosowane i wszelkiego rodzaju siatki i takie doraźne rozwiązania, co ciekawe, bardzo dobrze się sprawdzają. Tutaj właśnie ta przewaga, jeśli chodzi o te możliwości szybkiego przeprowadzenia uderzenia, zmienienia pozycji i kolejnego uderzenia i, kole-, i kolejnego. Kilka szybkich strzałów, zmieniamy pozycję o kilka kilometrów, czy o jeden, o dwa kilometry, chociaż raczej o dwa, trzy kilometry. Tutaj rozrzut na przykład Msty jest o wiele większy niż w przypadku Msty S, jeśli chodzi o celność. I taki ogień może być prowadzony bardzo długo. Później, można powiedzieć, ładujemy kolejne pociski, kolejne ładunki i od nowa, i od nowa. Tutaj jest właśnie ta gigantyczna przewaga, jeśli chodzi o te armatohaubice samobieżne natowskie. I Krab jest jedną z najlepszych z nich, jeśli nie najlepszą. Tylko oczywiście zagłuszarki i wzmocnienie stropu. A w przyszłości może w Krabie dwójce jakiś automat ładowania. Pożyjemy, zobaczymy. Jeśli chodzi o uży-, jeśli chodzi o użytkowników, to kraby są użytkowane oczywiście przez Polskę i przez Ukrainę. Natomiast jeśli chodzi o Mstę, to jest to Azerbejdżan, około osiemnastu sztuk, Białoruś dwanaście, Etiopia, Maroko, Rosja, Ukraina i Wenezuela. I chociaż wyprodukowano ich grubo ponad tysiąc sto sztuk, tak szacując, to w służbie oczywiście jest ich mniej, chociaż należy zaznaczyć, że cały czas są przywracane do służby z dobrze znanych nam powodów. Więc jeśli porównamy oba te pojazdy, obie te armatohaubice, widzimy, że to jednak Krab jest skuteczniejszy. To podejście, jakie stało przed projektantami Kraba, jest lepsze. Szybki, celny ogień, zmiana pozycji i tak jak powiedziałem, bardzo dobrze chroni to oczywiście przed ogniem kontrbateryjnym, przed wykryciem. No a niestety jest kolejna sprawa. W obu przypadkach i tak załoga, obsługa musi pamiętać, że jeśli wymienia się, uzupełnia zapas amunicji, to trzeba to robić z głową i nie wyłączamy czujników, które odpowiadają za wykrycie na przykład pożaru, żeby ten system mógł zadziałać. Jak zawsze dobrze wyszkolona załoga, brak rutyny, która bardzo często jest zgubna, jest najważniejszy. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.